Siema, jestem Mati i dzisiaj pokażę wam moje karty z Champions League, tylko ulepszone. Dobra, na początek Rising Star Costa. O, czekajcie. Kamerkę, o. Dobra. Welbeck, Danny Welbeck Rising Star. Ferry Star Player. Limited Edition Jarosław Rakiśki. Xavi Hernandez Top Master. Trafił mi się w drugiej paczce albo trzeciej. Limited Edition Robin Van Persie w drugiej. Ryan Giggs Master. Master. David Villa, tak chciałem wam pokazać. Po prostu Dawid Villa. Wesley Sneijder, Star Player. Dobra. Serino Rising Star. Arjen Robben Star Player. I ostatnie dwie karty. Fernandinho Fans Favorite. I Darino Srna Masters. Master. Dobra, więc dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek. Na razie.